Za każdym razem, gdy Netflix aktualizuje swoją bibliotekę, na widzów czeka prawdziwa mieszanka emocji od ekscytacji związanej z nadchodzącymi premierami, po smutek z powodu znikających tytułów. Na koniec bieżącego miesiąca platforma planuje wzbogacić swoją ofertę o wiele interesujących pozycji, ale równocześnie będziemy musieli pożegnać się z kilkunastoma produkcjami. Wśród nich znajduje się szczególnie ceniona przez widzów seria Świry. Takie zmiany są normalne w świecie platform streamingowych, które systematycznie odstawiają tytuły, które wygasają z racji zakończenia umów licencyjnych. Serial Świry powstał w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące czternastego, a przez ten okres został nie tylko doceniony przez fanów, ale także na stałe wpisał się w krajobraz telewizyjnych produkcji kryminalnych. Łącznie zrealizowano osiem sezonów, opowiadających o losach Shawna Spencera, młodego mężczyzny obdarzonego niespotykaną zdolnością dostrzegania najmniejszych szczegółów. Jako dziecko Shawn odkrył swój wyjątkowy talent, który jednak nie zawsze przynosił mu korzyści. Gdy nie umiał znaleźć dla siebie pracy, postanawia wykorzystać swoje umiejętności do rozwiązania zagadek kryminalnych. Policja zaczyna korzystać z jego talentu, nie podejrzewając nawet, że sam może być bardziej zaplątany w przestępcze kręgi, niż się wydaje. Poszukując odpowiedzi na trudne pytania, Shawn zyskuje nie tylko swój głos w świecie detektywistycznym, ale i staje się ważnym elementem spraw, które wcześniej wydawały się nierozwiązywalne. W Świrach wystąpili tacy aktorzy jak James Roday Rodriguez, Dule Hill, Maggie Lawson, Corbin Bernsen oraz Liam James, którzy nadali produkcji unikalny styl. Teraz jednak jeden z najpopularniejszych seriali o przygodach Shawna Spencera i jego niezwykłym darze zniknie z platformy Netflix. Dlatego warto obejrzeć go przed zniknięciem, to ostatnia szansa na spotkanie z bohaterami tej opowieści. Nie zapominajmy, że z Netflixa usunięty zostanie serial Świry już w trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Oznacza to, że widzowie mają jeszcze ograniczony czas na zapoznanie się z tą kultową produkcją. Niestety, nie będzie możliwości obejrzenia tej serii na żadnej innej platformie streamingowej w Polsce. Warto skorzystać z tej okazji, zanim tytuł całkowicie zniknie. Na pewno przyciągnie to uwagę wielbicieli kryminałów i radosnych zwrotów akcji. Nic tak nie zbliża do nieodgadnionych tajemnic, jak genialny umysł Shawna Spencera. Nie zwlekaj zatem, sprawdź, co jeszcze oferuje Netflix i nie przegap ostatniej szansy na przeżycie niezapomnianych chwil z świrami.